Cześć kochani. E, pozwólcie tylko, że dostosuję trochę głos, dźwięk, bo chyba jest za głośno. Dobra, powinno być ok. Po polsku damy. Pełen ekran oczywiście. <laughs> Dobrze. I tak, witam Was serdecznie w kolejnej serii z gry na moim kanale ElsaGra. I mamy dzisiaj grę, która jest obecnie darmowa na Steamie. Nie wiem, jak długo to jeszcze potrwa i czy ona ogólnie jest darmowa, czy po prostu teraz jest darmowa, ale z tego, co gdzieś tam troszkę poczytałam, chociaż bardzo niewiele, nigdy w tą grę nie grałam, jest ona o stanie wojennym w Polsce, tak? Czyli o niesławnych latach komunizmu, którego no, ja nie doświadczyłam, bo urodziłam się w takim roku, w którym już ten komunizm no, został obalony. Niemniej jednak pewnie fajnie byłoby zagrać w tą grę razem z, wiecie, z rodzicami czy z ludźmi, którzy to wszystko przeżyli. Zobaczymy w ogóle, jak, jak, o czym to będzie tak naprawdę. Czy to będzie historia jednego człowieka, czy jakby wielu ludzi w, w jednym. Gra nazywa się Martial Law i jestem ciekawa, jak to będzie, także zaczynamy. Mhm. osiemdziesiąty pierwszy to był trzynastego grudnia, prawda? Kiedy ogłoszono stan wojenny. Jutro Wigilia, to dwudziestego trzeciego grudnia akurat. Okej. Mhm. Córka chciałaby lalkę, tak? Z N R D. N R D, czyli wiecie, z, ze wschodnich Niemiec. Mhm. No tak, kartki żywnościowe. Tego też na szczęście nie doświadczyłam, ale takie rzeczy się dzieją na przykład na Kubie, na której byłam w tym roku i w zeszłym roku. Także to taki jakiś, wiecie, powrót trochę do przeszłości, nazwijmy to. No dobra, okazuje się, że gościu nie ma kartki, tak? Na mandarynki, a chciałby je mieć na święta. No może nie będzie tak źle, no zobaczmy.
Aha, rozumiem, czyli oni nie mieszkają razem. F. A, D. Ach. Boże, F? Jezu. No dobra, F. Okej. Aha, Trybuna Ludu. No tak, stan wojenny na obszarze całego kraju. Tak, to, to wiemy. Aha, drzwi sobie możemy otworzyć. No dobrze. Świetnie. Powerful Toilet Lord osiągnięcie mamy. Super. Ekstra. Jeszcze raz można to zrobić. Drzwi zamkniemy. A tutaj? Aha, możemy wyjść. Dobrze. Eee, a tu nie możemy wyjść. No dobra. No to wychodzimy. No, zaczął padać śnieg. Jakby nie patrzeć, tego nie można przeczytać. Szare bloki po prostu. Milicyjny samochód. Widzicie? Wtedy była policja, nie milicja. Zdzisław. Witaj towarzyszu, dawno się nie widzieliśmy. Czy chcielibyście odbyć jakąś poważną debatę? Eee, już tego nie robię. No tak, on sobie tutaj pije, Zdzisław. Można tutaj zrobić? A nie. A to kto? Nie wiadomo. Jacyś ludzie stoją sobie, palą, nic nie robią. O, ten facet ma kartkę żywnościową, której potrzebuje. Który facet? Ten facet? Ten facet. No dobra, kartki na mandarynki potrzebujemy. Po co? Naprawdę myślę, że mnie to obchodzi. Nie zawracałby pan głowy, gdyby to nie było ważne. Zostaw mnie, jesteś pijana. Obiecuję, że nie jestem. Proszę mnie wysłuchać. Po co ci jest tak potrzebna ta kartka? Ech, no, dla córeczki. dwanaście. Jest matką, nie pozwala mi się z nią często widywać, ale chcę, żeby nasze spotkanie w te święta było wyjątkowe. Biedne dziecko. Hmm. Dobra, już jestem dla was obcy, towarzyszu. Nie znasz moich zamiarów. Może jestem jednym z tych niebezpiecznych. Mam nadzieję, że nie jesteś. Haha. Cholera, aż wzbudziłeś we mnie poczucie winy, patrząc na to, jakim dobrym ojcem chcesz być. Dlaczego? <laughs> Właśnie się zorientowałam, że moja matka po raz kolejny spędza święta sama. A twój ojciec nie spędza tego czasu z nią, mój ojciec nie, że nie ma go przy niej. Nie chcę o tym rozmawiać. Aha. Mam propozycję. No, dam ci kartki na mandarynki i może coś więcej. Skocz pomóc mojej matce, zobacz, czy czegoś jej nie brakuje przed świętami. No dobra, spoko.
Gdzie mieszka twoja matka? Następny blok, pierwsza klatka, trafisz bez problemu. Dasz radę. No zobaczymy, czy nas wpuści w ogóle ta matka. O, Pewex. Proszę, proszę. W siedemdziesiątym drugim roku założony w czasach komunizmu w Polsce, przyjmowała płatności wyłącznie w dolarach amerykańskich i innych twardych walutach. Zamiast w rodzimej walucie złotówkach, Pewex był jedynym źródłem zaopatrzenia w niedostępne wówczas w Polsce towary, takie jak elektronika z zachodu i dżinsy Wranglery na przykład, to wiem od rodziców. O proszę, to chyba jest duży Fiat, o ile się nie mylę. Nie jestem pewna, być może. Eee... Czy to jest tu? Pierwsza klatka. No chyba tak, chyba tu, nie? Cholera, nie spytałam, który numer domu, ani jak ma na imię. No słabo, jak ja ją teraz znajdę. Cholera, faktycznie kiepsko. Może przeczytajmy te ogłoszenia. Godzina milicyjna, dwudziesta druga szósta. Coś jeszcze? Nie, nic już tu więcej nie ma. A która jest godzina, wiemy w ogóle? Chyba nie wiemy. Dobra, idziemy do góry. Może to jest ta babka. Przepraszam. Bożena. Dzień dobry, o co chodzi? Poszukuję pewnej kobiety. Mam jej pomóc przy... Jestem jej daleko rodziną, wpadłem z odwiedzinami. Aha, Bożena, pff, o kogo chodzi? Samotna staruszka, nie ma męża, jej syn nie ma dla niej czasu. Ha. Pewnie chodzi o Janinę. Dosłownie mieszka za nami. Dziękuję bardzo, wesołych świąt. Co za wredne babsko, bo ja wiem, no w sumie to ci pomogła, więc nie powiedziałabym, że taka wredna. Dobra, zapukajmy. Cześć, kto tam? Przysłał mnie do pani, pani syn. Syn? Tak, stwierdził, że nie ma czasu pani pomóc ze świętami, przysłał mnie. Ech, on nigdy nie ma czasu. Kim pan jest? Jestem jego dobrym kolegą z pracy. Skąd mam wiedzieć, czy nie jesteś złodziejem? Nie jestem jego kolegą. Poprosił mnie o pomoc przy organizacji w zamian za kartkę na mandarynki. Swoją zgubiłem, a zależało mi na niej, aby kupić mojej córeczce kilka. Uwielbia je. Wejdź, jestem Janina. Mówi mi Jania. Wiem, że już nie te lata, ale przynajmniej trochę się tym odmłodzę. <laughs> Serio, teraz mi pani wierzy i nie boi się. Nie mam nic do stracenia, chcesz po prostu pomóc. Przepraszam za ten wstęp, jestem Stanisław. Wejdź do środka, czyli gramy Stanisławem. Muszę zamknąć drzwi, żeby kotek nie uciekł. No dobra. Ale tu przytulnie. No, w sumie, ale słodki kotek. Miał, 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 miał. No, fajny koter. No dobrze, co byś chciała, Janino? W sensie, co potrzebujesz?
A, dziwne uczucie. Coś się stało? Nie, chyba nie. Dawno nie było tu tyle ludzi, ale jest tylko nas dwoje i kiciuch. <laughs> Czy on zareagował? Zgadza się, dla mnie to tłum. Nie wpada do ciebie syn. Ha. No nie wpada. Ale czemu? No to skoro otworzyłaś drzwi, no to... Syn jest zapracowany, ma swoją rodzinę, ważne stanowisko. Tak, stanowisko. Nie wymagam, żeby jeszcze sobie mną głowę zaprzątał. A co do reszty, od śmierci męża nie mogę otworzyć się na ludzi. Bardzo mi przykro, co się z nim stało. Oczywiście, jeśli mogę, możesz. Zaraz zamykają. Zamykają centralę. Pójdziesz dla mnie po karpia do sklepu centrali rybnej. Hmm, karp do dziś jest klasyczną potrawą wigilijną w Polsce. No tak, jest on jedną z łatwiejszych ryb w hodowli, będąc przy tym dość duży. Był więc on antidotum wprowadzonym przez rząd. Aha, no to... O, choinka, no proszę. Dobra, idziemy po karpia, żeby zdążyć z tym całym tematem. No kurde, otwórz te drzwi, stary. Dobra. Hmm, co byś zapomniała jeszcze? Co ci potrzeba? Powiedz, że dla Janiny będą wiedzieć dobrze. Niech będzie. Boże, jak stąd zejść na dół? Chyba tak. Tak? Aha. Okej. Mm, ciekawe, gdzie te ryby będą, co? Pewnie tam gdzieś dalej. Partyjny bełkot to nie informacja. No, pff. Jakby nie patrzeć. Cinkciarz. <laughs> Nie masz jakichś dolarów na sprzedaż? Nie mam. Cinkciarze, nazwa od zniekształconego change money. <laughs> To potocznie określenie na osoby, które w czasach P R L u zajmowały się obrotem twardej waluty, dolary. Mimo że proceder był nielegalny, władze przymykały na to oko, a nawet same z nimi współpracowały. A to jest z kolei mały Fiat, Fiat sto dwadzieścia sześć P, potocznie maluch. I na Kubie jest ich nadal całkiem dużo, co mnie może nie zaskoczyło aż tak bardzo, bo gdzieś tam o tym słyszałam, ale nie wiedziałam, że takiej ilości. O nie, kolejka do karpia. O shit. No nic. A, wszystko w porządku? Słyszy mnie pani? Zofia, co się stało? Gdzie ja jestem? Zasłabła pani. Zmęczona. Czwarta kolejka, w której dziś stoję. Próbują zrobić wszystkie rzeczy przed świętami. Wie pani co? Niech pani tu posiedzi, ja kupię za panią karpia i przyniosę. No, ciekawe, czy mi dadzą dwa karpie, nie? Tak w ogóle. Ale zobaczymy.
No i co? Możemy sobie tego karpia jakoś tego ogarnąć? Wszystko dobrze będzie żyć. W czym mogę? Poproszę dwa karpie. Jeden dla Janiny. Mówiła mi, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. I drugi dla tej pani. Kazała mi posiedzieć pod sklepem, żeby odpoczęła. Brakuje ostatnio osób z dobrym sercem. A i tak mieliśmy kilka dodatkowych sztuk. O kurczę, za darmo. Nic pan nie musi. Wesołych świąt. Dziękuję bardzo. Ale miło. Dostaliśmy za darmochę. Dwie ryby świąteczne. No to wcale nie jest tak źle, bym rzekła. Dobra, e, pani tutaj Zofia. Mam dla pani karpia. Bardzo dziękuję. Nazywam się Zofia. Oczywiście ciebie również miło poznać. Też widzę ogarnia rzecz przed świętami. Nie dla mnie, pomogę pewnej staruszce. Co to za lalka, jaka słodka. Dla córki prosiła mnie o nią długo. <laughs> Masz córkę? Wzorowy tatuś. Tak, ale nie mieszka ze mną. Długa historia. Jak się czujesz? Dużo lepiej, dziękuję ci bardzo. Ona ma chyba tą lalkę, którą on chciał, nie? Dla tej córki. Muszę uciekać. Może spotkamy się jeszcze kiedyś na mieście. Czekaj, jak mogę ci się odwdzięczyć? Nie trzeba, wesołych świąt. No, ona miała tą lalkę. Tak mi coś się wydaje. Tą lalkę, którą, którą on chciał dla córki. A no, cóż. Mm. Czy my możemy tu wejść do... A zaraz, gdzie to było? Nie, to nie było tu, to było jeszcze, jeszcze wcześniej, nie? Ta klatka, gdzie ta kobitka mieszka. Janina. Jania. Mhm. Co ty tu robisz? A, to koter jest. No tak, czego ja się spodziewałam. Chodź, zabiorę cię do mieszkania. No to chodź. Chodź, koter. Janina. O, już jesteś? No, mam twojego kota. <laughs> Chciałam wyjść, sprawdzić ogłoszenia, nie domknęłam drzwi i mi uciekł. Zapomniałam ci dać pieniędzy. Obyło się bez ciekawa historia. To chodź do mieszkania, opowiesz mi. Nie uciekaj mi więcej. Nie za ciężki ten karp? Nie, ale wyrywa się skubany, <laughs> chce uciec. To czekaj, oddaj mi go, wpuszczę go do wanny. No, tak to też było, że się karpie w wannie trzymało. Chociaż ja nie pamiętam, żeby moi rodzice akurat to robili, ale dziadkowie już tak. To było całkiem śmieszne, tak w sumie. Dobra, opowiadaj, co się wydarzyło. Więc, czekaj, zrobię nam herbatę. No, herbata czemu nie? Trzy filiżanki herbaty później, okej. <laughs> Potem znalazłem twojego kota przed klatką. To była najciekawsza wyprawa po karpie, jaką kiedykolwiek słyszałam. <laughs> Sam nie spodziewałem się takiej wyprawy. Właśnie, miałeś opowiedzieć o swoim mężu. No to co się stało z mężem? Henryk był żołnierzem Armii Krajowej. Ach, takie rzeczy. Byłam łączniczką, tak się poznaliśmy. Zagadywał przy każdej możliwej okazji. Nie powiem, był przystojny, ale bardziej podobała mi się jego troska o mnie. Było to rzadkie w czasie wojny. W trakcie wojny nie było czasu na miłość. Nie wiedziało się, czy dożyje się jutra. W końcu się udało, wojna zakończyła się. A Henryk oświadczył mi się, byłam przeszczęśliwa. Potem urodził się Zbigniew, już go znasz, było idealnie. Zbyt idealnie. Dowódca brygady dostał zaproszenie na spotkanie z rządem. Było to podejrzane, bo rząd zwalczał żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego, twierdząc, że współpracowali z wrogiem. To bójda oczywiście. Henryk jednak poszedł i już nigdy nie wrócił. Była to jednak pułapka, zostali aresztowani, przetrzymywani w więzieniu, torturowali go, aż zmarł. Ojej. Bardzo mi przykro. No tak. Potrzebowałam kogoś, komu mogłabym to powiedzieć. To był jeden z najlepszych prezentów na święta, jaki mogłam dostać. Dziękuję. Kto to? O, proszę, ktoś zapukał? Zbigniew. Ha! Wesołych świąt, mamo. No proszę, nie spodziewałam się ciebie. Wiem, ale coś mnie tknęło. Mam coś dla ciebie, ale to potem. Nie musiałeś. Widzę, że Stanisław przyszedł ci pomógł. Pomóc. Kurde, będę się zbierał, bo późno muszę jeszcze zrobić zakupy dla córki. Obiecuję, że mnie jeszcze odwiedzisz? Obiecuję. Dziękuję ci za dziś. Dobra, czyli tak, spadamy. Nie będziemy im przeszkadzać, zaczekaj. Jak obiecałem, kartka na mandarynki. Wpadnij do mnie po świętach, coś się pomyśli w kwestii pracy dla ciebie. Możliwe, że coś znajdę. O, to miło. Dobra, wesołych świąt, dzięki za wszystko. Wesołych świąt. Dobrze. Czy coś tu jeszcze jest? Godzina milicyjna, nic ciekawego. Okej, wychodzimy. Może jeszcze tą Zofię spotkamy gdzieś tam. A, kurde, ciemno jest. No tak, czyli w sumie to powinnam się do domu udać. Czy powinienem, jako Stanisław? Mhm. Boże, gdzie ten mój blok jest? Też nie tu. No kurde, gdzie ja mieszkam? Chyba że mam nie iść do domu jeszcze. Może jest po prostu ciemno, ale jeszcze nie tak późno w sensie. No może. Nie wiem. No dobra, to idziemy dalej.
Okej. Przechodzimy koło tego malucha znów. Mhm. Rybny już zamknięty. No, w sumie nic dziwnego, już jest pewnie późno, jakaś, nie wiem, dwudziesta czy coś. Ktoś tu jakieś typy podejrzane są. Tak, wiecie, idę tak powoli, bo nie chcę przegapić nic. Może coś jeszcze potrzeba będzie zrobić. O, Centrala Produktów Naftowych, C P N. No, tak się kiedyś mówiło na stacje benzynowe. Był wówczas jedynym źródłem paliwa czy smarów, ponieważ miał wyłączność na sprzedaż, czyli monopol. W szczytowym momencie dysponował ponad stu, y, ponad tysiącem, e, tysiąc czterystoma, tysiącem czterysta, czterysta? <laughs> Miał ponad tysiąc czterysta stacji paliw i flotą prawie sześciuset cystern. Nieźle. Chyba poczekam w kolejce. No okej. Aha, to już jesteśmy jakby bliżej. Poproszę mandarynki, to moja kartka. Mandarynki na Boże Narodzenie dla mojej córki. Jej matka. Nie pozwala mi się z nią zobaczyć. Zawsze taka była, powinienem zauważyć to pierwszego dnia, w którym się poznaliśmy. Aha. Człowiek była wtedy taką wspaniałą kobietą. Miała tyle pasji i energii, aby uczynić świat lepszym miejscem dla naszego dziecka. A moja córka zasługuje na więcej. To mądre dziecko. Na pewno nie odziedziczyła tego po mnie. Jestem tylko głupim pracownikiem w fabryce. Hm. Proszę pana, za panem jest kolejka. Proszę się streszczać. Proszę, niech pan już wyjdzie. No okej, a mamy te mandarynki? No oby. No ale nadal nie mamy tej lalki chyba, nie? To pewnie nie tak łatwo ją zdobyć znów. Kurde, nie mam słodyczy, zapomniałem o nich. Aha, to nie fajnie. Możliwe, że mogę pomóc. O, Zofia! Cześć Zofia, gdzie ty jesteś? O, tu jesteś, okej. Cześć Zofia, kogo ja widzę? No cześć, masz tu prezent dla małej. Plotki szybko się rozchodzą, słyszałam o twojej byłej żonie. Zrobiłaś śledztwo? Tak wyszło przypadkiem. Dziękuję ci bardzo, jak mam się odwdzięczyć. To ja powinnam za sytuację z rana, ale jak pytasz, to wykorzystam okazję. Nie chcesz gdzieś razem wyskoczyć w święta? Zapewne i tak spędziłabym je samotnie. Dobra, może być. No to dogadanie. Do zobaczenia w pierwsze święto. Zaczekaj, gdzie się spotkamy? Spokojnie, ja już cię znajdę. Do zobaczenia. Proszę, jaka Zofia! Boże! Nieźle.
Coś tu Zofia kombinuje. Nie wiem, czy jeszcze tu powinnam dalej iść. Może? Nie martw się, dasz radę. A! Dziewczynka. Okej, czyli to jest mieszkanie jego byłej żony zapewne. Cześć, Gosia. Czego do cholery chcesz? O, jak miło. Mamo, kto to? Hmm. Są święta, bardzo tęsknię. Tatuś. No. Cześć, mała. Co tam? Drzwi zamknij może. Hej, córeczko, tata przyszedł dać ci prezent świąteczny. Dziękuję. Co się stało? Dlaczego zdradziłeś mamę? Jestem wystarczająco dorosła, żeby wiedzieć, a ona nie chce mi powiedzieć. Co? Dlaczego okłamujesz ją w ten sposób? O czym ty mówisz? Nigdy bym cię nie zdradził, ty mnie zdradziłaś. Nie przy dziecku. Ona nie jest już dzieckiem, zasługuje na to, by wiedzieć. No właśnie, twoja mamusia <laughs> odeszła ode mnie, bo znalazła sobie lepszego członka partii komunistycznej. Musisz wyjść. Nie, ty musisz powiedzieć jej prawdę. Masz, kochanie, mam tu lalkę, którą chciałaś, trochę cukierków i mandarynek. Dziękuję, tato. Wszystko wyjaśnię. Byłam i nadal jestem bardzo złą matką, bo chciałam cię nastawić przeciwko ojcu. Aha, byłam po prostu zdezorientowana. Unikałam taty, bo kłamałeś na jego temat. Ale miałaś o tym nie wiedzieć. Aha, czy ty żartujesz? Słuchaj, już mnie nie obchodzi nasza relacja. Dbam tylko o moją córkę. Musisz pozwolić mi się z nią częściej widywać, albo zabieraj ją ze sobą. Czy możemy porozmawiać na osobności? Jasne, ale musisz mi obiecać, że wszystko jej wyjaśnimy, gdy skończymy. Obiecuję, kochanie, idź i połaź się na zewnątrz. W nocy? No tak, nie wiem, czy to dobry jest pomysł. <laughs> Ale okej, pozbyli się córki. Super. Och, facet, z którym teraz jestem, ma dużo więcej pieniędzy, może zapewnić Marylce wspaniałą przyszłość. Nie wierzę, że nasze dziecko było w stanie osiągnąć swoje marzenia bez pieniędzy kogoś obcego. Jest taka mądra i utalentowana, słyszałaś jak śpiewa? Wiem, że umie śpiewać, ona jest wyjątkowa, ale potrzebuje pieniędzy. Pieniądze nie uratują jej przed traumą, którą spowodowałaś. Proszę, przychodź do niej, kiedy tylko zechcesz, zasługuje na ojca, prawdziwego ojca. Co z nami? No, chyba nic, nie? Niezbyt. Heh. Nie musisz przepraszać, domyśliłam się. Spróbuję po prostu zapewnić naszej córce jak najlepszą przyszłość, jaką może mieć. Masz, weź to. Miałam jej wydać na mandarynki, aż za dużo rozmawiałam z kasjerką, poprosiłam jej, żebym wyszedł, zanim zapłaciłem. <laughs> To brzmi jak coś, co mogłaś <laughs> zrobić.
Koniec. To były czasy. O proszę. I co? I tyle. I po prostu taka, taka krótka opowieść. A jak wezmę kontynuuj, to co? Wtedy? A, ale przecież to chyba jest to samo, tak? Że jakby jeszcze raz. Rozumiem i można chyba jakieś inne tutaj tematy przyjąć. No tak, i to chyba, to chyba tyle, także fajnie w sumie, że mogłam Wam pokazać tą grę. Mogłaby być jeszcze o wiele bardziej rozbudowana moim skromnym zdaniem. Być może dorabiają do niej, wiecie, poziomy, chaptery. Zobaczymy, ale całkiem, całkiem przyjemnie. Także dzięki serdeczne za oglądanie, za słuchanie i za subskrypcję, za lajki, za komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku, pewnie z jakiejś innej serii. Cześć!